Obok skweru tam na rogu zamknął ktoś jedyną pralnię. Sąsiad z dołu zjadł pierogi i wyjechał do Australii. Zaprosiła nas do walca specjalistka od dolara. Kumpel z woja ma swój warsztat, bo się stara. I tylko senne babie lato po staremu zamglonym słońcem jeszcze grodzi nas od zimy. Czerwone jabłka znów się toczą ku jesieni, jakby więcej niż przed rokiem pajęczyny. Pewien aktor, co grał Cyda, teatralnej dość miał draki i dostarcza dziś na Lido żabie łódka i ślimaki. Eks-dziennikarz, co ma głowę, kupił w Moskwie sklepy 4, potem nagle zachorował na dyfteryt. I tylko senne babie lato po staremu zamglonym słońcem jeszcze grozi nas od zimy. Czerwone jabłka znów się toczą ku jesieni, jakby więcej niż przed rokiem pajęczyny. W knajpie włoskiej i francuskiej jest langusta sum bez ości i personel w czarnych muszkach, tylko gdzieś wymiotło gości. A na placu w mlecznym barze zawsze tłum się kłębi zwarty, chociaż nie ma tam szatniarza ani karty. I tylko senne babie lato po staremu zamglonym słońcem jeszcze grodzi nas od zimy. Czerwone jabłka znów się toczą ku jesieni, jakby więcej niż przed rokiem pajęczyny. I tylko senne babie lato jak co roku błękitną mgiełką znów przemieszcza się przez łąki. Lecz skąd u ciebie, miła moja, ta łza wokół? Może po prostu z uczulenia na pająki. Tak rozkosznie się czuję, odkąd nie jem już mięsa, złote myśli hoduję, niczym Lechu Wałęsa. Tak cudownie się miewam, odkąd jestem Jaroszem, 4 jabłka, sałatka i groszek. Nikt mi dzisiaj nie wmówi, że potrzebna kiełbasa, każdy może polubić ryż na wodzie i kaszę. Idę lekki jak piórko, wiatru nosi mnie w górę, nad Belweder i Pałac Kultury. Nową Polskę bez obciążeń, tak wesoło, tak dobrze mi iść. Bez kalorii, ale wolny, to mój refren, to hasło na dziś. Bez tłuszczyku, zadam szyku, nowa dziurka w mym pasku już jest. W starych butach, lecz żwawo mknę przez wolną Warszawę, wszak od forsy ważniejsza jest treść.
Tak rozkosznie się czuję, aż się w głowie nie mieści, odkąd już nie pracuję, od tej 7:30. Wyleguję się w łóżku, budzik młotkiem rozbiłem, bo od jutra dostaję zasiłek. Niech ciułacze pieniążki na książeczkę ciułają, ja poczytam te książki, których mi zabraniali. Gdy się najem literek, już będę miał dosyć, to na skręto w niedzielę zaniosę nową Polskę bez obciążeń. Tak wesoło, tak dobrze mi iść. Bez kalorii, ale wolny, to mój refren, to hasło na dziś. Bez tłuszczyku, zadam szyku, nowa dziurka w mym pasku już jest. W starych butach, lecz żwawo mknę przez wolną Warszawę, wszak od forsy ważniejsza jest treść. Nową Polskę bez obciążeń, tak wędrować, wędrować się chce. Na piechotę, bez roboty, bez dodatków, jak rybka sauté. Plac bankowy znów jak nowy, żegnaj, żegnaj milicjo, bye bye. Aby dotrzeć do celu, zaczynamy od zera. Ameryka nas wita, all right. Ameryka nas wita, all right.
Mówisz, że jestem kochany, wszystko wiruje zabawą, gestem stworzony, brzdąc malowany, spójrz na mnie między śniadaniem a kawą. Ja jedną kreską stworzony, panicznie wdycham powietrze i płaczę płaczem czerwonym. Spójrz na mnie jeszcze, a czasem język wytykam na ciebie, moje słońce. Uciekam, spojrzeń unikam, bo wiesz, domyślam się końca.
Albo tam ludzie idą też.
Ciesz się mną jeszcze, ja cię rozbawię i wzruszę, zanim się znudzę i zetrzę kreskę, ciało i duszę.
Spójrz na mnie jeszcze, zanim w dzień wejdziesz po nocy, zanim poświęcisz się sprawom, spójrz w pełne kropki mych oczu, choćby pomiędzy śniadaniem a kawą. Zanim się znudzę i zetrzesz, spójrz na mnie jeszcze.
Ogromny pałac wybudował sobie pan. Wśród wielu komnat pokój, w którym chciał być sam. Lecz gdy tylko się znalazł w nim, za nim szła żona oraz syn, synowa, wujek, wujka, brat i dziadek, co makowiec jadł, dwa perskie koty żółw i piesek rasy husky, razem z Bobaskiem, co posikał się w majtaski. Bo ludzie są już takie głupie, takie głupie są i cześć, że lubią tłoczyć się na kupie, zamiast iść na stronę gdzieś i choćbyś zwiał na chwilę grupie, twoim śladem będzie leść. Bo ludzie są już takie głupie, ludzie się kochają gnieść. Ustronne miejsce parka w parku chciała mieć, by móc uprawiać tę najstarszą w świecie rzecz. Lecz nim zdążyła, lec pod bzem pojawił się emeryt z psem i żołnierz, co browarek pił, bo na przepustce właśnie był spóźniony kolarz. No i stolarz z Lałbzegą i gość z plecakiem, co szedł w krzaki za potrzebą. Bo ludzie są już takie głupie, takie głupie są i cześć, że lubią tłoczyć się na kupie, zamiast iść na stronę gdzieś. I choćbyś zwiał na chwilę grupie, twoim śladem będzie leść. Bo ludzie są już takie głupie, ludzie się kochają gnieść. Choćbyś przez życie własną drogą pragnął iść, to nie myśl sobie, że swobodny jesteś miś. Gdziekolwiek pierwszy zrobisz krok, już się za tobą kłębi tłok. Stryj i stryjenka i jej syn, i kumpel synka, co z nim pił. Babina, która ćwiartce ma kotlety i jakiś facet, który szuka toalety. Bo ludzie są już takie głupie, takie głupie są i cześć, że lubią tłoczyć się na kupie, zamiast iść na stronę gdzieś. I choćbyś zwiał na chwilę grupie, twoim śladem będzie leść. Bo ludzie są już takie głupie, ludzie się kochają gnieść. Ludzie się kochają gnieść. Ludzie się kochają gnieść.
W telewizji się znowu sprzeczają, kto był gorszy, czy Hitler, czy Stalin. Kto by lepszy był dzisiaj dla Polski? Paderewski, Piłsudski czy Dmowski? A najgorszy czerwony zły motłoch, ten Dzierżyński, Marchlewski, Nowotło. Po sejmiku otwarte jest studio, więc wyłączmy, syneczku, to pudło. Bo cały świat nie jest wart, nie wart jest jednej łzy małego króla, co z misiem sobie śpi. Bo cały świat nie jest wart, nie wart jest jednej łzy małej królewny, co z lalką sobie śpi. Coś tam z dala majaczy na błoniach, to Moczulski już tworzy legiony, choć na portki brakuje gotówki, nowe partie się lęgną jak mrówki. Każda śliczna, liryczna i dobra, każda z nich apetyczny ma program, ale z wszystkich programów, syneczku, wybierzemy ten kącik nad rzeczką, bo cały świat nie jest wart, nie wart jest jednej łzy małego króla, co z misiem sobie śpi. Bo cały świat nie jest wart, nie wart jest jednej łzy małej królewny, co z lalką sobie śpi. Gdy ci, synku, przerzedzi się Jerzyk, ksiądz Jankowski już będzie papieżem, Korwin-Mikke przemysłem się zajmie, a po ojcu zagwiżdże ci czajnik. Wieców narad, masówek unikaj, zamiast Lecha Leśmiana poczytaj, weź syneczka lub córkę za rękę i pamiętaj, że małe jest piękne. Bo cały świat nie jest wart, nie wart jest jednej łzy małego króla, co z misiem sobie śpi. Bo cały świat nie jest wart, nie wart jest jednej łzy małej królewny, co z lalką sobie śpi. Bo cały świat nie jest wart, nie wart jest jednej łzy małego króla, co z misiem sobie śpi. Bo cały świat nie jest wart, nie wart jest jednej łzy małej królewny, co z lalką sobie śpi. Choć choinka jasno świeci, handrowato ciut i smutno. Święta prędko tak przelecą, lecz po świętach czeka jutro. Pan prezydent już posiwiał, jak tu zrobić coś z niczego. Lecz ja nie mam na to wpływu i dlatego Chciałbym wierzyć znowu w Mikołaja, o pragnieniach mu napisać, spod poduszki wyjąć misia. Chciałbym, by docenił, że się staram. Rzucił marnych parę złotych na komorne i kapotę. Chciałbym znowu wierzyć w Mikołaja. Z niepokojem czekać w progu, aż nadejdzie z siwą brodą, by zgubiony stary list odnalazł. W wielkim worku przyniósł razem stos zabawek z moich marzeń, by dziecinne moje spełnił sny. Ach, jak dobrze, jak dobrze byłoby. Szynka jakoś poszarzała, przestał kusić blaskiem łosoś. Gdy zwątpiła dawno wiara, a nadzieja też ma dosyć. Pozostała jeszcze miłość, ale w czoło się stuknęła, z wielką forsą do Londynu odpłynęła. Chciałbym wierzyć znowu w Mikołaja, o pragnieniach mu napisać, spod poduszki wyjąć misia. Chciałbym, by docenił, że się staram. Rzucił marnych parę złotych na komorne i kapotę. Chciałbym znowu wierzyć w Mikołaja. Z niepokojem czekać w progu, aż nadejdzie z siwą brodą, by zgubiony stary list odnalazł. W wielkim worku przyniósł razem stos zabawek z moich marzeń, by dziecinne moje spełnił sny. Ach, jak dobrze, jak dobrze byłoby. Święta, święta i po świętach, jak co roku na okrągło. Stary skończył się kalendarz, trzeba zacząć od początku. Nowe zmarszczki, nowe fałdy, stare rany, stare raty. I dlatego chciałbym jak przed laty wierzyć znów w świętego Mikołaja. O pragnieniach mu napisać, spod poduszki wyjąć misia. Chciałbym, by docenił, że się staram. Rzucił marnych parę złotych na komorne i kapotę, by dziecinne moje spełnił sny. Ach, jak dobrze, jak dobrze byłoby. Ach, jak dobrze, jak dobrze byłoby. Obok skweru tam na rogu zamknął ktoś jedyną pralnię. Sąsiad z dołu zjadł pierogi i wyjechał.